Wileńskie Targi Książki są największym i najważniejszym wydarzeniem branży wydawniczo-księgarskiej w krajach bałtyckich. W piętnastych Międzynarodowych Wileńskich Targach Książki wzięło udział trzysta wydawnictw, księgarni, bibliotek i instytucji kulturalnych. W ciągu czterech dni odbyło się ponad czterysta wystaw, spotkań z autorami, dyskusji, przeglądów filmowych. Jak co roku prezentację literatury polskiej przygotował Instytut Polski w Wilnie.
Od kilku lat też staramy się być obecni tutaj z polską książką dla dzieci. To są albo ilustratorzy, albo polskie książki, nasze wystawy, komiksy. Chcemy, żeby ten obrazek, ten świat literatury pokazany przez obraz także był tutaj, stał się jakąś częścią naszej kultury literackiej. I w tym roku gościmy jedną z najwybitniejszych, najbardziej rozpoznawalnych między innymi w Azji pisarek i ilustratorek, panią Iwonę Chmielewską. Mamy też wspaniałe, bardzo popularne w Polsce, z dużymi osiągnięciami edukacyjnymi wydawnictwo Muchomor. Wydaje mi się, że takimi tropami, takimi szlakami jesteśmy w stanie tylko wpływać na to, co czytają polskie dzieci tutaj na Litwie, ale także pokazując Litwinom, jak wygląda współczesna polska książka.
Warsztaty artystyczne poświęcone tworzeniu książek obrazkowych prowadzone przez znaną polską pisarkę i ilustratorkę Iwonę Chmielewską cieszyły się dużym zainteresowaniem dzieci i młodzieży.
Kiedy mamy książkę taką wypełnioną słowami, rysunkami, popisem ilustratora, to wtedy mało miejsca zostaje dla odbiorcy, prawda? A kiedy mamy dużo takich pytań, dużo pustki, dużo przestrzeni, wtedy dużo miejsca zostaje dla wyobraźni odbiorcy. Dzieci bardzo lubią te warsztaty i, i, i to jest też dowód na to, że dzieci z jednego kształtu potrafią wydobyć poprzez właśnie wyobraźnię całe światy rysować i nie tylko dzieci, bo też dorośli czasami się wciągają w tę zabawę i nie mogą skończyć, po prostu nie chcą wyjść czasami, bo mamy rzadko okazję też włączenia tego twórczego myślenia.
Wydawnictwo Muchomor cieszy się uznaniem czytelników w Polsce i na świecie. Ma jedną z najwyższych nagród książkowych Bologna Ragazzi Award. Na Litwie prezentowało swoją ofertę po raz pierwszy.
Oczekiwania są różne. Ja nie znałam tych targów, nigdy nie byłam na targach w Wilnie, zresztą bardzo one mi się podobają, więc z jednej strony chcemy tu dotrzeć do polskiej publiczności, ponieważ wydaje się nam, że i książki historyczne, i Czesław Miłosz na przykład w wydaniu dla dzieci, że to jest, to jest ciekawa oferta, że tutaj powinna się znaleźć, czy w szkołach, czy, czy w bibliotekach, a z drugiej strony oczywiście te kontakty z litewskimi czy, czy łotewskimi wydawcami.
Obustronne, bo mam nadzieję tutaj znaleźć coś ciekawego do wydania i mam nadzieję też swoje tytuły komuś, komuś pokazać i, i, i z taką myślą, że może, może ktoś będzie chciał kupić prawa.
Na stoisku Instytutu Polskiego w Wilnie można było obejrzeć książki i pisma z tak zwanego drugiego obiegu, wydawane w podziemnych drukarniach w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć.
Podziemne drukarnie, które, które jak mówię, w całej Polsce były powszechne, no drukowały, drukowały mnóstwo książek, tutaj przegląd polityczny z Gdańska, przedruki kultury, no i to, co mówiliśmy, folwark zwierzęcy, no, wydawnictwa książkowe klasyki, klasyki antykomunistycznej, tutaj w wersji komiksowej, historyczne książki, książki o historii Polski, o, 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 o Katyniu, o, o wojnie bolszewickiej, o pierwszej, drugiej. Także mnóstwo rzeczy, których dowiadywaliśmy się z tych książek opozycyjnych. One nie były bez znaczenia, mimo że, mimo że słuchajcie, druk był czasami nieczytelny, o ten jest akurat lepszy, ale często był taki o, o zamazany druk, którego no dzisiaj nigdy nie przeczytałbym. To kiedy padał ten komunizm, myśmy byli, moje pokolenie, przygotowani już mentalnie e, e, z wyrobionymi poglądami politycznymi.
Gościem Wileńskich Targów Książki była polska pisarka i tłumaczka Magdalena Tulli. Litewskie wydanie książki Skaza zostało uznane przez Związek Tłumaczy Litwy za jeden z najlepszych przekładów w roku dwa tysiące trzynastym. Na targach Magdalena Tulli przedstawiła swą najnowszą książkę Włoskie szpilki.
Ta książka w ogóle miała nie być opublikowana. Ja nie chciałam jej wydać. Ona powstała z różnych, e, z różnych opowiadań, które ja pisałam na zamówienie. Napisałam jedno opowiadanie dla tych, drugie dla tamtych, trzecie jeszcze i zobaczyłam, że tutaj czegoś brakuje, żeby zmontować z tego całość. Więc zrobiłam to i myślałam, że będę to trzymać w komputerze, ale wydawca wywiercił mi dziurę w brzuchu i teraz ja się bardzo cieszę, chociaż bardzo się bałam, dlatego że to było zbyt otwarcie prywatne. Poprzednie moje książki też były prywatne, ale nie tak otwarcie.
W latach dwa tysiące do dwa tysiące trzynastego na Litwie ukazało się około stu dwudziestu przekładów literatury polskiej na język litewski. Co roku Instytut Polski w Wilnie i Instytut Książki wspierają finansowo wydanie około dziesięciu dzieł polskich autorów, głównie współczesnych.
Instytut Polski w Wilnie wspiera wydawanie polskich książek. Chcemy tutaj głównie promować polską współczesną literaturę, ale oczywiście to wszystko zależy od tego, czym jest dane dzieło. I wtedy przykładamy wszelkich starań, żeby zdobyć dofinansowanie i żeby ta książka mogła się po litewsku tutaj ukazać. Jest to bardzo celowa działalność, która przynosi efekty.